Witajcie, jestem Magrat i zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek z cyklu LEGO Harry Potter. Tym razem, razem z Harrym będziemy się starać ukończyć drugie zadanie turnieju trójmagicznego. Jesteśmy w tym <laughs> momencie... O, tu jakieś coś udało nam się zbić. Okej. Jesteśmy w tym momencie pod wodą za sprawką Neville'a. Oj, Cedric, sorry. Za sprawką Neville'a uzyskaliśmy możliwość oddychania pod wodą przy pomocy skrzeloziela. Do samego jeziora wepchnął nas profesor Moody, a my postaramy się jakoś ogarnąć pływanie. No, Harry. Nie wiem, czemu Cedric się nas trzyma. Możemy zmienić postać? Możemy. O, proszę. Czyli współpracujemy z Cedriciem. <laughs> No dobra. W takim razie będziemy współpracować z Cedriciem. A to tutaj możemy też? No, Cedric, obróć się. Nie to. Chyba nie możemy na wprost. Dobra, zmieńmy się na Harry'ego, bo to jednak jest Harry'ego zadanie, a nie Cedrica. I zobaczymy. Tutaj możemy wpłynąć? Nie. Tutaj nic nie ma. Natomiast jest... O, tutaj możemy sobie jeszcze zmienić na chwilę zaklęcie. Wingardium Leviosa. Dawaj, Harry. No. <laughs> Okej. Okay. Tutaj będzie przynajmniej łatwo ze zbieraniem monetek, bo <laughs> wszystkie monetki same do nas przylatują, więc może uda się... Oj. Czy jakieś meduzy mogą nas tu atakować? No dobra. Okej, dziękujemy. Odkryliśmy jakąś skrzynię. Okej. Sorry, Cedric. <laughs> No, w każdym razie, Harry, zablokował się. Będziemy teraz e, uczestniczyć. No. Tutaj też nie wiem, co udało się odblokować. Tutaj widoczność i sterowalność postacią jest żadna tak naprawdę. A, Wiktor Krum. Czyli spotkaliśmy Wiktora Kruma przez przypadek, no. Tutaj coś jeszcze? A tu do przodu nie możemy. Aha, czyli pewnie będziemy przepływać jeszcze tam w okolicy. A jednak na razie mamy tutaj bardziej płaskie. Dobra. No, Harry. Przepływamy czy nie przepływamy? Jak tutaj? A, okej. <laughs> Okay. Nie przepływamy przez... No nie, jeszcze tu jakiś student w opałach. Jak? Podczas drugiego zadania to nie powinno być nikogo.
Okej. W ogóle to zadanie jest <laughs> jednym... O nie, Harry! Cedric nas uratował, brawo. Dobra, Harry, to ty teraz. No. Udało się, dobra, oswobodziliśmy się. Ale naprawdę sterowalność tutaj jest żadna. Mam <laughs> nadzieję, że jakoś przebrniemy przez to, przez to zadanie. No a co chciałam? Właściwie drugie zadanie w turnieju trójmagicznego, takiego dla przeciętnego obserwatora, czyli kogoś, kto nie uczestniczy w samym zadaniu, jest tak naprawdę strasznie nudne, bo tutaj nic nie widzimy, <laughs> nawet nie wiemy, co się dzieje pod wodą. Nie ma żadnych em, możliwości obserwacji graczy, znaczy graczy, nie ma obser- możliwości obserwacji zawodników turnieju i <laughs> jedyne co e, widzieliśmy to na początku, jak wskakiwali, no i potem jak będą uciekać. A to co? <laughs> Okej. No, co tu się pojawiło? Okej, czyli tędy na razie nie przejdziemy. Chociaż jeszcze spróbujmy Wingardium Leviosa. Coś... O, coś możemy. Okej. <laughs> Okej. <laughs> Czyli odblokowaliśmy sobie przejście. No dobra. A to tak, wróćmy się tutaj jeszcze na chwilkę, bo tam Cedric... Aha, okej. Dobra, czyli jeszcze na chwilkę się tam wrócimy i spróbujemy drugą, drugą stroną y, tutaj przepłynąć. Okej. Udało się nam tutaj wszystko odblokować, ale jeszcze pozbieramy sobie, Harry, parę monetek i zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. Tutaj coś? Nie, Lumos nam nic nie pomoże. Spróbujmy Wingardium Leviosa? Też. No, strasznie źle się celuje Harrym. Znaczy celuje, <laughs> kieruje, steruje tutaj. Bardzo źle się steruje Harrym. Bardzo ciężko jest tu nawigować. No ale dobra, nie będziemy narzekać. Okej. Dobra, Harry, możemy zobaczyć jeszcze ewentualnie, czy coś jest wyżej. A nie, dalej, tu jest już <laughs> niewidzialny sufit, więc nie możemy wypłynąć. Okej. Czyli nie będziemy mogli wypłynąć, dopóki nie zdobędziemy wszystkich, nie uratujemy mm, naszego skarbu. Czyli nie zdobędziemy <laughs> naszego skarbu. No, co ta ośmiorniczka tu od nas chce? No. No, dawaj, Harry. <laughs> I jeszcze Cedric przez przypadek. Sorry, Cedric. To nie było specjalnie. Okej. Więc pójdźmy dalej. Tu jeszcze. Okej. O, tu jest coś. Dobra. A tu co? Aha. <laughs> Okej. Okej, czyli tutaj nam się udało je jakoś odblokować. No, Cedric, odpływaj trochę, co? Bo tutaj musimy się ratować przed tą dziwną ośmiornicą. Ale tu już nic więcej? Nie, już nic więcej. Dobra, no to chodźmy na górę. Mhm. Nadal nie wiem, w co udało mi się trafić. Nie mam zielonego pojęcia, co to mogło być. Hej. Tutaj widzę, że już część elementów mamy złożone. Chyba nie chcą, żebyśmy... Oho! Rybka dla nas odsłoniła. Okej. Ale Harry, nie dryfuj tam, nie dryfuj. Stój, stój. Nie, Harry, zmień się. Tutaj nam Harry przez chwilę prawie oddryfował w dalszą część planszy, a jeszcze tutaj mamy nie wszystko chyba. Mamy coś jeszcze? Nie, chyba już nic. Dobra, no to dawaj, dawaj Harry, dryfujemy tam. <laughs> Zobaczymy. No, do góry. Okay. Hmm. Dobrze, czyli przedostaliśmy się... No. Nie, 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 Harry, nie w tą stronę. <laughs> Tutaj mamy kolejne, ale jeszcze może byśmy spróbowali otworzyć tą skrzynię, tylko tym razem chyba będziemy potrzebować redukto. A, tu <laughs> jest. Tutaj co mamy? Czy my możemy tą skrzynię jakoś otworzyć? Chyba, chyba nie, no. Dobra, też nie możemy się odwrócić za bardzo w, e, przodem do kamery, czyli tutaj <laughs> niestety nie możemy uderzyć w to, co widzimy na pierwszym planie de facto. No, uciekaj. Harry. Dobra, uciekaj, bo będzie nas gonić tutaj. No, udało się, <laughs> na szczęście. Dobra, Cedric, to płyń górą. Tutaj pozdobywamy, co możemy. Tutaj samodzielnie chyba nie damy rady tego przepłynąć.
Mhm. Dobra, Harry, spróbuj ty w takim razie. Tutaj też nie. Dobra, no to w takim razie musimy się chyba wrócić w ten rejon. Ale co tutaj zrobimy, to nie wiem. A, tutaj też kolejna jakaś, jakiś element. Ale, hmm. No dobra. Tutaj na górze, Cedric, dawaj. Może ci się uda. Dawaj, e, co ty masz za zaklęcie w ogóle? A Wingardium. Dobra, no to spróbujmy Wingardium Leviosa. Harry, mam nadzieję, że jesteś po drugiej? A nie, nie jesteś po drugiej <laughs> stronie, okej. No nie, no. Ach. Dobra, udało nam się zlikwidować. Tu będziemy mieć dużego kraba. Hmm. A, też Wingardium, dobra. Czyli mamy Wingardium Leviosa. Oj. <laughs> Dobra. Harry, pozbieraj tutaj na górze, biedny krab, no. Znowu spotykamy Wiktora Kruma. Cześć, Wiktor. Okej. Mamy wielką kałamarnicę. Okej, Harry, odblokowaliśmy przejście. Aha. <laughs> O nie, no tak się nie robi, proszę pani. Dobra, <laughs> czyli e, Wiktor, znaczy Wiktor, dawaj um, Cedric Lumos. Spróbujemy sobie przepłynąć razem z Lumosem. Okej, to na górę. Harry, dawaj ty też, zmień sobie na Lumos. No. Okej. Czyli udało się tędy przepłynąć. A tutaj? Dobra, to ty, Harry, teraz płyniesz dołem. Dla odmiany. Cedric, sprawdź no, co jest na górze. A, na górze nic. Poza... <laughs> Sorry, Harry. Poza, poza krzewem nic nie było. Chociaż... A, mamy jakąś perłę. No proszę. Tylko gdzie tam perła? A, dobrze. No to dawaj. <laughs> Czyli tutaj nam Cedric rozwiązuje zagadki zamiast Harry'ego. No widać, że <laughs> Harry może nie do końca dobrze przygotowany do wzięcia udziału w turnieju. Okej, dobra. No to lecimy tutaj na górę. Idzie. O, chyba się coś zacznie.
<laughs> Wiktor się nie cacka, tylko szybko, no, Hermionę. Hmm. Kto by pomyślał? Dobra, czyli Wiktor cały czas nas śledził, bo chciał znaleźć jak najkrótszą drogę i pomyślał, że my będziemy tu pierwsi. Bardzo, <laughs> bardzo nam to schlebia. Wiktor tak generalnie. No nie! No jeszcze się dałeś złapać, Harry. Uważaj, co? No. No złap. Wik, nie Wiktor, Cedric, proszę cię. No nie wierzę, znowu ty musisz ratować. <laughs> A chciałam ją trafić, to trafiałam cały czas w Cedrica, no. Dobra, czyli my już tu widzimy. Widzimy sobie Rona, który tam sobie drw... Cedric, weź no uratuj Harry'ego raz jeszcze, co? Harry, to teraz ty uratuj Cedrica. Dobrze. <laughs> O nie, no. Dobra, Harry. Spróbujmy tutaj jeszcze, zobaczymy, co tu jeszcze jest. Czyli mamy e, tutaj mm, Cho Chang, mamy siostrę Fleur de la, Delacour i Rona. Dobra, to Ron, ty sobie tam poradzisz na chwilę jeszcze trochę. No skakuj, Harry. Skakuj. Harry, skakuj. Dobrze. <laughs> My sobie jeszcze tutaj chwilkę popływamy i poeksplorujemy okolice. Mam nadzieję, że no, Ron nam to wybaczy. Ale nie, nie ma pająków, nie ma tutaj <laughs> żadnych stworzeń, których boi się Ron, więc no może. Nie, wróć tutaj. Tylko zmień sobie, Harry, zaklęcie na Wingardium Leviosa. Okej. Czyli uwolniliśmy teraz siostrę Fleur. Okej. Co to tu, Harry, jest? Nie wiem, gdzie to daliśmy. <laughs> Aha, tutaj, okej. Znowu ten, ten brzydalek. Nie wiem, co to. Okej, więc mamy kolejną tutaj rzecz. Lumos, daj. Kolejny łańcuch i teraz będziemy mieć łańcuch, który będzie... Um, a jeszcze musimy go podnieść, Wingardium Leviosa, który uwolni nam Rona. Dobra. Mamy kolejną kotwicę.
Udało się uwolnić Rona. I aha, teraz musimy już popłynąć w drugą stronę. No. A, tutaj mamy też. A jeszcze, jeszcze, jeszcze. Czyli mamy kolejny, kolejnego robaczka, czyli kolejną przynętę na te dziwne, śmieszne stworki. No, lecisz? <laughs> cztery na sześć. No jeszcze chyba będzie jeden, tak mi się wydaje, bo tutaj mamy jeszcze interakcję z kotwicą e, Cho Chang, więc możliwe, że <laughs> będzie jeszcze jeden, ale w takim razie wydaje się, że gdzieś przegapiłam ten jednego brzydalka i nie wiem, gdzie on może być. Pewnie gdzieś na początku. Aha, jeszcze tego musimy uderzyć, żeby równocześnie były. No, Harry. O, chodź jeszcze na chwilkę. Okej. Czyli teraz podniosę. Czyli przegapiliśmy e, dwa. Mamy cztery na sześć. No, dwa przegapione. Dobra, czyli tak. Mamy e, w tym momencie możemy spróbować. Mm, nie możemy? Po, po, nie możemy popłynąć. O, to dziwne. Dobra, no to spróbujmy może dołem jakoś przepłyniemy. Tędy. Nie przepłyniemy? Nie. No, Harry. Co robimy? Tu już Wingardium nie będzie działało. Tu nie możemy przepłynąć. Dalej nie możemy się posunąć w tamtą stronę. Okej, no to spróbujmy w takim <laughs> razie jeszcze poszukać przejścia gdzie indziej. Mówisz tędy, Cedric? No dobra. No to dajemy, tylko że tak się od, od nich oddalamy. A tutaj coś? Hmm. Też nie. No Wiktor sobie po prostu podpłynął, tak? Dobra, spróbujmy w takim razie Cedric. To Cedric, może ty musisz. Twoją wybranką jest tutaj Cho. Możemy tam nacelować? A możemy nacelować. Okej. Dobra, możemy nacelować. Dobra, to Harry, chodź. Skoro możemy tu nacelować, bo tu myślałam, że trzeba będzie płynąć, ale okej. <laughs> Uwolniliśmy Cho, uwolniliśmy Rona i uwalniamy siostrę Fleur Delacour. Chyba Gabrielle. O.
<laughs> No, udało nam się wypłynąć. Jesteśmy... <laughs> Oj, Ron, to tylko Krum. <laughs> No. <laughs> Fleur podziękowała chłopakom za pomoc w ratowaniu siostry. No dobra, bardzo miło z twojej strony, Fleur. <laughs> Pewnie trochę spełnienie marzeń Rona mimo wszystko. Okej. Udało nam się ukończyć e, drugie zadanie turnieju Trójmagicznego i mm, odnaleźliśmy na dnie jeziora to, co było dla nas najważniejsze. Dobra, w takim razie zobaczmy jeszcze chwilkę, co nas czeka po tym zadaniu. No, mamy złoty blok. <laughs> Continue. Niech będzie. Okej, czyli wróciliśmy. Nie mamy żadnej tutaj e, scenki kończącej zadanie. A nie, moment, jeszcze wróćmy. Bo tu nas Nick prowadził w drugą stronę zupełnie. Do pokoju wspólnego? Nie. Gdzie nas prowadzisz, Nick? Chyba nie do komnaty tajemnic, co? Nie, komnaty, do kamienia filozoficznego. <laughs> Nie. Okej. A tutaj jeszcze w ogóle zostawiliśmy jednego z uczniów w opałach na dnie jeziora. <laughs> Tutaj coś? Nie. Tutaj też? Zmieńmy na Wingarium na chwilę. Nie. Okej. O. <laughs> Dobra, to co? Przekręci pan dla nas, co? Okej. Już Hermiona się denerwowała, już nie, nie wiedziała. Okej, czyli tak, weszliśmy tutaj na górę. Prowadzi, no, schody prowadzą nas w jakieś ciekawe miejsce. Może to być jakaś, jakiś postęp fabularny. Tam na górze czekał Dumbledore, więc może to będzie odpowiednie miejsce, żebyśmy zakończyli dzisiejszy odcinek i już w następnym dowiemy się, co czeka nas na końcu schodów. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do usłyszenia.